Jakieś dwadzieścia minut ustawienia kadru, ale w końcu mogę nagrywać ten materiał, także intro. Witam, z tej strony Qube, a to czterdziesty siódmy odcinek Qubła Energola. I w tym materiale, tak jak ostatnio, będziemy testować trzy energetyki naraz, także nie przeciągając, przedstawię puchy. Red Bull Peach i swoją drogą jest to puszka szwedzka, także jestem ciekaw, mm, wygląda ładnie, także no zobaczymy za niedługo. I coś, co pojawiło się w Actionie już no kilka miesięcy temu, ale w końcu dostałem to w swoje ręce, czyli Mortal Kombat Energy Drink. No jest to chyba ta sama w ogóle firma, która yy, robi te energy drinki zwykłe z Actiona, także tutaj jest wersja Sub-Zero, niestety nie znam smaku, tak samo jak w przypadku yy, Scorpiona. Także też jest żółta puszka, będziemy zgadywać tak naprawdę, co to jest tutaj. Ale najpierw zajmijmy się tym, czyli Red Bull Peach. Puszka wam się kręci, jest taka fajnie świecąca, już nie matowa, tak jak ostatnio w tym e, Kyoho Grape'ie, ale kolor ma bardzo ładny. No naprawdę, nie wiem, trafili po prostu w odcień tutaj, podoba mi się. No i co, no nie przeciągamy, otwórzmy to. Powiem wam tak, spodziewałem się bardziej brzoskwiniowego koloru, takiego bardziej pomarańczowego, czerwonego, a to jest po prostu białe, w sensie takie mętne. Coś jak, no nie wiem, hmm, kurczę, nie mogę sobie przypomnieć, pewnie dam tutaj na dole, bo na sto procent piję coś takiego właśnie o takiej barwie. No ale jak to pachnie, sprawdźmy. Dosłownie jak brzoskwinia z puszki, powiem wam. No to jest identyczny zapach, yy, trochę mniej odczuwalny, myślę, że mniej intensywny, ale jednak to samo. Dobra, próbujmy w takim razie. Powiem wam tak. Sprawdza się to, co było do tej pory w Red Bullach. Bardzo naturalny, intensywny smak brzoskwini, a jednocześnie nie jest jakiś mocno słodki, powiem wam. Ja nie wiem, jak Red Bull to robi. Te puchy mają jedenaście gramów cukru na sto mililitrów. I te puszki, w sensie te napoje potrafią naprawdę nie być słodkie. I to nie jest mocno słodkie, no dajcie spokój.
No ale jakbym miał to ostatecznie powiedzieć, to jest to po prostu nie tak jak napój brzoskwiniowy, gdzie jest jeszcze dosładzany, tylko raczej jak coś, co zostaje po brzoskwiniach z puszek. Jest to nie tak słodkie, jakbym sobie wyobrażał po prostu, ale jednocześnie ma dużo w tym smaku i powiem wam, naprawdę ciekawe. Powiedziałbym, że dobre. Więc no jeśli chcecie Red Bulla z importu, to myślę, że to jest dobra rzecz. Zwłaszcza że to nie jest jakoś super drogie, jak na Red Bulla oczywiście. Okej, dobijam i bawimy się w Zgaduj Zgadula z tymi monsterami Mortal Kombat. Okej, także puszka numer dwa, czyli Energy Drink by Carlitos Mortal Kombat Sub-Zero. Pucha wam się kręci, jak sami widzicie, macie tutaj postać Sub-Zero, czyli niegdyś mojej ulubionej postaci z tego uniwersum. Tak to ma taki kolor matowo-niebieski, no ładne to jest. Cena też niska. Action ma generalnie niskie ceny, jeśli chodzi o energetyki, te, te od nich, co nie? dwa pięćdziesiąt dziewięć. Myślę, że naprawdę spoko. Mam nadzieję, że odda też smakiem. Próbujmy. Oj, myślę, że możecie się spodziewać już, co to jest. Widzicie ten kolor? Ten bardziej przypominający mocz? No, powiem wam, prawdopodobnie jest to po prostu zwykły energetyk, no ale e, trzeba będzie to sprawdzić przy teście zapachu. Zgadza się. Zdecydowanie słabo czuć ten zapach, ale jednak no myślę, że to jest raczej oczywiste, że to będzie po prostu zwykły energetyk, no. Próbujmy tego, no. Może przynajmniej będzie jakościowo dobry. Nie jest zły. Zacznijmy od tego. Nie wiem, czy nie będę gadał głupot w tym momencie, co powiem, ale no jakościowo jest ok, oczywiście. Smakuje tym zwykłym energetykiem, ale aftertaste jest interesujący, ponieważ dosłownie tak na yy, bokach języka czuć taki lekko gorzkawy posmak, coś jak w kawie. Jakby naprawdę, nie wiem, czy coś mi strzeliło do łba, ale naprawdę ja coś takiego tam odczuwam, co nie? Jest to Po prostu coś innego, co nie? Aczkolwiek jest to naprawdę bardzo subtelne, więc równie dobrze no, mogę gadać głupoty. W osiemdziesięciu czy nawet raczej dziewięćdziesięciu procentach to po prostu standardowy energetyk, ale przynajmniej no jest okej, nie? Nie spieprzyli tego, więc spoko, ale myślę, że no smak zwykłego energetyka jakby nie jest zbytnio interesujący, chociaż co ja tam wiem, co nie? <laughs> Nie no, w tej cenie spoko. dwa pięćdziesiąt dziewięć za trzysta trzydzieści mililitrów, zwykły energetyk, jest ok, można polecić, tak, tak mi się wydaje. Dobra, dopijam i próbujemy trzeciego energetyka. No to jeśli poprzedni był zwykłym energetykiem, to możecie się domyślać, co będzie następne. Mango czy cytryna? Myślę, że mango. Jakby osiemdziesiąt procent stawiam, że to będzie mango, a nie cytryna. W każdym razie puszka wam się kręci. Tym razem mamy do czynienia ze Skorpionem, czyli no wrogiem Sub-Zero. Chyba tak to działało, że to byli wzajemni Nemezis. I mamy tutaj żółtą puszkę. Też bardzo ładną, szczerze mówiąc, ma jeszcze z boku Fatality. Tam chyba też było? No, nie, tam było Finish Him, to jest Fatality. Czyli oczywiście takie frazy kojarzące się głównie z Mortal Kombat, bo to było na koniec właśnie każdej walki, że było Finish him! A jak używałeś kombosa, to było Fatality. Tak jakby, wiecie, the more you know. Dobra, otwieramy, sprawdzamy to. Będąc z wami szczerym, chyba nie widzę różnicy, jeśli chodzi o kolor tak naprawdę tego energetyka. No jest taki sam, no chyba jest bardziej intensywna ta żółć, nie jest aż takie wyblakłe. A jak to pachnie? Ty. Tak samo. Ty, bez kitu. To jest ten sam zapach. No naprawdę. <laughs> Miejmy nadzieję, że nie będzie smakować tak samo jednak. No, no nie chcę się zawieść. No i nie smakuje tak samo, ale bardzo podobnie i ten dodatkowy smak, który tu jest, raczej mnie odrzuca. Na pewno można odrzucić mango, ok? Ale jak dla mnie to jest po prostu zwykły energetyk plus cytryna plus Nie wiem, jak określić ten smak. Nie wiem, jakbyście wąchali spoconą skarpetę, to wyobraźcie sobie, że macie taki smak też w ustach i jakby ja to odczuwam tutaj i to mi się akurat nie podoba. To jest złe. Ten niebieski jest do przeżycia, ale ten żółty... No nie, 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 kompletnie nie. Yy, także, no co, no chyba tyle mam do powiedzenia tak naprawdę. Spodziewałem się lepszych rzeczy. No bo podsumowując, to mieliśmy Red Bulla Peach, który był akurat fajnym, brzoskwiniowym energetykiem, takim można powiedzieć prawdziwym, który smakował no bardziej jak prawdziwy owoc. Mieliśmy niebieskiego Carlito's Energy, czy jak to się tam nazywa, z Mortal Kombat, który był zwykłym energetykiem z delikatnym posmakiem kawy, według mnie, i był on ok po prostu. A to? A to jest słabe, dziwne i w ogóle... no... Sub-Zero jest lepszym po prostu bohaterem, czy tam raczej postacią. Także, no, tyle mogę powiedzieć. Także dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Jeśli się podobało, to zostawcie ocenę pozytywną albo negatywną. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, czy wam się te energetyki podobały, czy się nie podobały. Git są albo nie git. I dajcie subskrypcję kanałowi theqube, czyli mojemu kanałowi, na którym pojawiają się materiały o energetykach, ale nie tylko. No i zwróćcie uwagę, by to były wszystkie powiadomienia, ponieważ YouTube lubi lecieć w kulki. Zachęcam do zajrzenia na QUBEŁ Serwera, czyli mój serwer na Discordzie, na którym udziela się community mojego kanału. Jestem też ja i tam rozmawiamy na wszelakie tematy, także no rzućcie okiem, zapraszam. Tak samo jak i na moje socjalne media, które są z tej strony, na których pokazuję sferę prywatną. Ci, którzy śledzą mojego Instagrama, wiedzą, o czym mówię. No i tyle z epizodu. Myślałem, że będzie mimo wszystko nieco lepszy, wiecie, jakby, no lubię testować coś, co mi smakuje bardziej niż spocona skarpeta, co nie? Także, no, trudno się mówi, czasem tak jest. Trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem i bye bye!